Witajcie na kanale Strefa Wojska. Głównym tematem ostatnich dni jest oczywiście powódź, która niszczy południowo-zachodnią część naszego kraju. Wojsko zaangażowało w trwające akcje pomocowe tysiące żołnierzy, a także sprzęt, między innymi śmigłowce. Natomiast dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o pływających transporterach samobieżnych, które widzimy często w działaniu. Są one wykorzystywane do ratowania ludności cywilnej. Dokładnie chodzi o P T S M i właśnie tej konstrukcji poświęcę dzisiejszy odcinek. Jednakże liczę na to, że społeczność kanału Strefa Wojska dołoży swoją cegiełkę w odbudowę i pomoc naszym rodakom. Zachęcam gorąco do wpłat na różne zbiórki i linki do kilku z nich znajdziecie w opisie tego filmu. Od siebie dodam, że dochód z reklam, który wygeneruje ten odcinek do końca miesiąca, zostanie przekazany na jedną z nich. pierwszego października, około południa, wrzucę na kartę społeczności dwa screeny. Jeden ze statystyk odcinka z sumą, którą zarobił, a drugi z przelewem na konkretną zbiórkę. Nie będzie tego dużo, bo moje odcinki nie generują jakichś wielkich liczb, ale uważam, że dużo małych gestów także robi robotę. Okej, w takim razie zajmijmy się, widzowie, dzisiejszym tematem odcinka, a więc P T S M. Zaczynamy! P T S w Polsce tłumaczy się jako pływający transporter samobieżny. Jego historia zaczyna się w Z S R S, gdzie na początku lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku wprowadzono go do służby. Projektanci wykorzystali elementy z innych, gotowych konstrukcji, chcąc przyspieszyć pracę, a także produkcję. Skorzystano między innymi z ciągnika artyleryjskiego A T S pięćdziesiąt dziewięć, a także czołgu T pięćdziesiąt cztery. Już po kilku latach uznano, że pojazd warto zmodernizować. Dokonano tego w połowie lat sześćdziesiątych i od tego momentu do nazwy dodano literkę M. Zmiany polegały na powiększeniu powierzchni ładunkowej, a do kabiny dodano urządzenia filtrowentylacyjne i ogrzewanie. Dodatkowo załoga mogła używać noktowizji, zmieniono radiostację i wprowadzono wyposażenie do pływania na morzu. Mamy tu także reflektor, który może emitować światło o długości nawet osiemset metrów. Nie zmieniono jednak silnika ani nie zwiększono ładowności. W dalszych latach dalej pracowano nad konstrukcją, gdzie między innymi zwiększono moc silnika czy parametry taktyczne jak ładowność. Dzięki tym pracom zaprojektowano P T S dwa i P T S trzy oraz P T S cztery, ale one już do Polski nie trafiły. My pozyskaliśmy właśnie wersję P T S M, która przybyła do nas na początku lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Zastąpiła pływający transporter również produkcji radzieckiej, a więc K sześćdziesiąt jeden.
Trudno oszacować, ile dokładnie wyprodukowano tych amfibii, ale na pewno są to liczby sięgające tysięcy sztuk. Były one nie tylko na stanie Związku Radzieckiego, ale także między innymi krajów satelickich, jak Polska czy Węgry. Trafiały one również do takich krajów jak Iran czy Egipt. Załogę stanowią dwie osoby. Jest to kierowca i dowódca. Ich kabina znajduje się z przodu pojazdu. Można się do niej dostać poprzez dwa włazy, które umieszczone są na jej górze. Długość P T S M to ponad jedenaście metrów, szerokość to prawie trzy i pół metra, a wysokość nieco ponad dwa i pół metra. Ładowność na lądzie wynosi około pięciu ton, a w wodzie wzrasta na do dziesięciu. Natomiast przestrzeń, gdzie można umieścić transportowany sprzęt i ludzi, ma wymiary siedemset dziewięćdziesiąt na dwieście sześćdziesiąt centymetrów, co daje ponad dwadzieścia metrów kwadratowych powierzchni. Pod nią znajduje się sekcja napędowa wraz z silnikiem wysokoprężnym W pięćdziesiąt cztery P o mocy trzystu pięćdziesięciu koni mechanicznych. P T S M może osiągnąć na lądzie prędkość do czterdziestu dwóch kilometrów na godzinę, nawet z maksymalnym obciążeniem pięciu ton. Choć znalazłem także źródła, które sugerują, że wtedy prędkość jednak spada do około trzydziestu kilometrów na godzinę. Zasięg przy takim obciążeniu szacowany jest na około pięciuset kilometrów. W wodzie przy ładunku maksymalnym dziesięciu ton prędkość wynosi nieco ponad dziesięć kilometrów na godzinę. Zasięg oscyluje w okolicach stu kilometrów, a uciąg w granicach dwóch ton. Natomiast możliwość poruszania się w niej jest możliwe, kiedy fala nie przekracza pół metra wysokości. Do przemieszczania się są używane dwa specjalne pędniki znajdujące się z tyłu pojazdu. Są one zabudowane, aby zmniejszyć szanse na ich uszkodzenie w momencie pokonywania przeszkód. Do P T S u można dołożyć specjalną naczepę o długości ponad ośmiu metrów i ładowności do pięciu ton. Da się w niej transportować na przykład działa jednoosiowe. Natomiast nie ma tu żadnego wyposażenia ofensywnego, nawet lekkich karabinów maszynowych. Na pokładzie znajdziemy także wyciągarkę, której długość liny wynosi siedemdziesiąt metrów. W naszych siłach zbrojnych posiadaliśmy setki egzemplarzy P T S M. Na początku lat dziewięćdziesiątych mieliśmy ich ponad czterysta i podobna liczba była w momencie powodzi tysiąclecia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, gdzie również były masowo używane. Lata mijały i z biegiem czasu coraz więcej egzemplarzy nie nadawało się do użycia, a te, które można zastosować, i tak są mocno wysłużone i przechodziły w swoim życiu kilka remontów głównych, które wykonywały Wojskowe Zakłady Inżynieryjne S A w Dęblinie. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku stały się one częścią huty Stalowa Wola. Tam między innymi naprawiono układ przeniesienia napędu, regenerowano podzespoły, a także wymieniano gąsienice. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku liczba maszyn spadła do nieco ponad dwieście osiemdziesiąt sztuk. Obecnie jest ich nieco powyżej stu egzemplarzy, a dwadzieścia cztery z nich są używane do walki z kataklizmem. Tak przynajmniej podaje sztab generalny. Można założyć, że fizycznie jest ich więcej, ale właśnie około setka jest sprawnych. W swoich założeniach P T S miały służyć przede wszystkim do transportu żołnierzy przez rzeki czy jeziora, a także być jednym z głównych narzędzi służących do desantu drogą morską. Mogą one przetransportować ponad siedemdziesięciu żołnierzy.
No ale jak wiemy, wykorzystywane są bardzo często do działań wsparcia podczas katastrof naturalnych, szczególnie powodzi. Idealnie nadają się do transportu sprzętu czy żywności do zalanych terenów, a także ewakuacji ludzi, zwierząt i dobytku. Aczkolwiek tu ważna uwaga. Czytając komentarze, ludzie często pytali, czemu P T S-y nie były używane na terenach, które były zalewane. Przy silnym nurcie trudno było je stosować. Jego maksymalna prędkość, gdzie amfibia może działać, wynosi dwa i pół metra na sekundę. Natomiast w miejscach, gdzie woda już stoi, wtedy można je stosować bez obaw. Planuje się użytkowanie P T S M do okolic roku dwa tysiące trzydziestego, choć we wcześniejszych latach były plany wycofania ich zdecydowanie szybciej, bo już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Natomiast okazały się bardzo skuteczne w działaniach pomocowych podczas powodzi tysiąclecia. I tak dalej pozostają one w naszym wojsku i dalej możemy je oglądać, jak na przykład na tym zdjęciu, gdzie widzicie polskich żołnierzy przeprawiających się przez rzekę San podczas ćwiczeń Dragon dwadzieścia cztery. Czy będzie następca? Teoretycznie tak i ma bazować na kadłubie naszego B W P Borsuk. Ma występować w kilku odmianach, między innymi transportera rozpoznania inżynieryjnego J A G T R I czy transportera wojsk inżynieryjnych J A G T W I. Natomiast pamiętajcie, że to na razie projekty. Sam B W P nie został wprowadzony do produkcji seryjnej, a pojazdy specjalistyczne na bazie tej platformy dopiero są tworzone i ich zaawansowanie pracy jest na różnym etapie, o czym mówił w jednym z niedawnych wywiadów prezes P G Z Krzysztof Trofiniak. No i jeśli chodzi o parametry taktyczne, to raczej nie będą porównywalne z P T S M. Choć można mieć nadzieję, że po ostatnich wydarzeniach prace nad następcą przyspieszą i zostaną zwiększone jego możliwości. Tymczasem dobrnęliśmy już do końca dzisiejszego odcinka, który mam nadzieję przybliżył Wam starą, ale dalej jarą konstrukcję ze Związku Radzieckiego, która ma już grubo ponad pięćdziesiąt lat. Niech sprawnie działają podczas tegorocznej katastrofy, a przy następnych, które niestety na pewno się pojawią, obyśmy zobaczyli już konstrukcję polskiego projektu. Przypominam, drodzy widzowie, jeszcze o zbiórkach, do których linki znajdziecie w opisie. Trzymajcie się, miłej soboty i do następnego odcinka. Hej!